Nie wiem, czemu mi tak ciężko jest się pozbyć wazonów, bo to są tylko wazony, Natalia, halo. Kolejna rzecz może być trochę kontrowersyjna. Stoi w tym mieszkaniu już, nie wiem, kilka lat. No, nie będę siebie karała, trzymając to na siłę i nie używając tego. Hej, dzień dobry, witajcie w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie film, który nie jest ani vlogiem, ani nie jest takim filmem beauty, jakie do tej pory nagrywałam. To jest film, w którym troszeczkę wychodzę spoza swojej takiej strefy komfortu i sprawdzam, jak takie treści Wam się spodobają. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że teraz po prostu jestem na takim etapie, że mam ochotę nagrywać to, na co faktycznie mam ochotę, czyli po prostu to, co czuję w 100%. I dzisiaj stwierdziłam, że dam Wam taką małą inspirację, której możecie użyć, a której kompletnie nie musicie używać, dlatego że dzisiaj pokażę Wam 20 rzeczy, których pozbędę się tak łatwo, szybko i przyjemnie, które przyszły mi do głowy, jak tylko pomyślałam o tym, takim można powiedzieć, że wyzwaniu. Nie wiem, czy na polskim YouTubie ktoś to robił, natomiast ja to widziałam na amerykańskim YouTubie, u minimalistek. I tutaj podkreślam, musi być disclaimer na początku, ja nie uważam, że jestem minimalistką i być może nigdy nią nie będę. Nie uważam też, że trzeba jakoś się tak wkładać w ramy czy w jakąś szufladkę i siebie określać jako minimalistę lub nie. Jeśli macie na to ochotę, jeśli to Wam służy, you do you. Ale ja siebie nie określam jako minimalistki, aczkolwiek uważam, że wiele takich idei minimalizmu i tego sposobu życia bardzo dobrze na mnie wpływa, więc sobie tą ścieżką tak powolutku, powolutku, według własnego uznania podążam. Kolejna rzecz, też nie chodzi tutaj o to absolutnie, żeby na siłę coś usuwać, wyrzucać, oddawać, tylko o to, żeby no nabrać takiej odrobiny inspiracji do tego, żeby pozbyć się tego, co gdzieś tam nam zalega, gdzieś tam nam ciąży i zobaczyć, że jest to naprawdę łatwe, żeby tego niepotrzebnego nadmiaru się pozbyć. Ja jestem jak najbardziej za tą ideą declutteringu, czyli takiego odgracania, ponieważ zauważyłam, że odkąd kilka miesięcy temu zaczęłam odgracać swoje mieszkanie, no to też w pewnym sensie odgraciło się trochę moje życie, odgraciło się trochę moje myślenie i naprawdę bardzo mi to osobiście służy, ale możecie sobie po prostu obejrzeć ten film tak dla rozrywki. Musicie mi wybaczyć światło, jakie będzie w niektórych pomieszczeniach w tym mieszkaniu, ale no nagrywam to przy świetle dziennym. Plus no robię to tutaj jeszcze przed przeprowadzką, jeszcze dzisiaj będę się pakowała, także stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby to zrobić. I pierwsza rzecz to Ogólnie mówiąc, ozdoba, która mi nie służy, której nie używam, która nie sprawia mi żadnej radości. I u mnie jest to ta świeca, która stoi w tym mieszkaniu już, nie wiem, kilka lat. Właściwie w tym i w poprzednim mieszkaniu stała kilka lat. Odpaliliśmy ją parę razy dosłownie. To jest taka świeca, która imituje kominek, te takie strzelanie kominka. I było to fajne na początku i faktycznie jeszcze w poprzednim mieszkaniu ją odpalaliśmy, ale nie pamiętam już, kiedy ostatnio jej używałam, więc mówię jej papa. I następne trochę ciemne pomieszczenie to korytarz tuż przy wejściu, gdzie mamy tą konsolę, która skrywa dużo niepotrzebnych rzeczy, ale takie pierwsze, które przychodzą mi do głowy, to <sighs> zapasowe żele antybakteryjne, których jest tutaj naprawdę mega dużo, a nie używam ich prawie nigdy. Czekajcie, wyciągnę wszystkie, po prostu teraz jak zobaczyłam to, to się trochę przeraziłam. Jedyne, których rzadko, ale używam, to są te właśnie z Bath & Body Works, więc zostawię sobie, nie wiem, dwa, a resztę po prostu pozbywam się. Kolejna rzecz, którą tutaj mam, o której pamiętam i nie używam jej, to smycz, którą kupiłam dla Candy stosunkowo niedawno, bo podobała mi się jak wygląda, ale totalnie jej nie używaliśmy. Candy jest przyzwyczajona do chodzenia na smyczy takiej wyciąganej i na tej po prostu ona nie umie chodzić, nam jest niewygodnie ją prowadzić, więc trudno, no stracone pieniądze można powiedzieć, ale no nie będę siebie karała, trzymając to na siłę i nie używając tego. I trzecia rzecz z tej komody to są nieużywane okulary przeciwsłoneczne. Używam teraz głównie dwóch par, a te stare, które mam tutaj w szufladzie, nie wiem tak naprawdę na co ja je trzymam, więc od razu je odkładam. Są ładne, ale po prostu ich nie używam, nie potrzebuję aż tylu par okularów też, więc kolejna rzecz odchodzi. I jak już tutaj jesteśmy, to przejdziemy do kuchni, w której trochę rzeczy do pozbycia się mam. I numer jeden, który przychodzi mi na myśl, to butelka. Butelka Nel, którą kiedyś dostaliśmy jeszcze chyba na początku, nawet nie wiem, czy nie przed jej narodzeniem, której nigdy nie używała, używała jej ewentualnie do zabawy, bo pije z Beboxa, więc to jest nam totalnie niepotrzebne. Ciężko mi będzie pokazać, natomiast tam są herbaty i wiem, że wielu z tych herbat po prostu nie piję, nie używam od długiego czasu, więc od razu je wyjmę i po prostu komuś oddam. Pierwsze, które przyszły mi do głowy, to herbatki na zimno, które kupiłam chyba, no nie wiem, w tamtym roku. Także <laughs> muszę sprawdzić, czy one się jeszcze nadają. Tak, widzę, że jeszcze jest data, także dobrze, bo będę mogła komuś je po prostu oddać.
Szczerze, nie piję dużo herbat. Kiedyś faktycznie piłam dużo herbat, tak jak pewnie wiecie po tym, jak oglądacie moje vlogi od dawna. Natomiast teraz totalnie mi to przeszło. Oczywiście tak, od czasu do czasu piję, ale przeważnie jest to mięta zwykła albo jakaś z cytrusami. A takich różnych smakowych herbat nie piję. Tutaj jeszcze znalazłam jakąś yerbę, która pewnie jest bardzo stara, nawet nie wiem. I kolejna rzecz to jest ten piękny dzbanuszek, czy też, nie wiem, zaparzacz do herbaty, który kupiłam sobie sama już dawno, dawno temu, parę lat temu i użyłam go może 2 razy, wierząc, że będę sobie właśnie zaparzała w nim herbatę, dzięki temu będę częściej piła, będę miała taki ładny też jak ktoś przyjdzie. No i tak jak mówię, w ciągu kilku lat użyłam go może 2 razy, więc sami widzicie. I mam do niego jeszcze dwie filiżanki, tyle że filiżanek czasami używam, jak ktoś przychodzi i robimy w nich kawę, więc chyba filiżanki na razie zostawię, ale z tym na pewno się żegnam. Jest to śliczne, no ale po prostu tego nie używam, więc wolę to dać komuś, kto będzie z tego miał jakiś użytek. Dobra, następnie tutaj mam taką trochę szafkę z grozy, trochę pewnie widzicie. Nie wiem, czy chcę Wam pokazywać całkiem, jak to wygląda, ale wygląda to tragicznie i chyba po prostu poświęcę chwilę, żeby wszystko z niej wyjąć i przejrzeć, dlatego że to jest taka szafka z przekąskami, też z pieczywem, z jakimiś Nel rzeczami, z czekoladą, którą trzymam na przykład do robienia ciastek, z kaszką, z mlekiem Nel i po prostu tu jest tego tyle. Nie ma to dla mnie kompletnie sensu, dlatego że w ogóle postanowiłam sobie, że nie będziemy trzymali słodyczy w domu tak po prostu bez żadnej przyczyny, że nie wiem, przychodzi ktoś do nas i byśmy chcieli coś takiego mieć i postawić. Więc na pewno stąd za chwilę się wielu rzeczy pozbędę. I kolejna rzecz albo kategoria w kuchni to wazony, bo okazało się, jak widzicie, że mam 9 wazonów plus jakieś takie ozdobne coś, plus <laughs> takie ozdobne coś. A zdecydowanie tylu nie potrzebuję. Na pewno róż to już nie jest kolor, w który chcę iść i na 100% tego wazonu nie będę już używała, także z nim się żegnam. Nad tym się trochę zastanawiam, ponieważ jest to taki dosyć delikatny róż, a w związku z tym, że będziemy mieć No takie bardzo neutralne wnętrze, to może tak dla ożywienia bym zostawiła, ale z drugiej strony myślę sobie, że skoro nie używałam go do tej pory od tak naprawdę lat, no to już raczej go nie będę używała, a jak coś to kupię sobie po prostu różowe kwiaty <laughs> albo zetnę sobie gdzieś. I to, no też raczej tego nie chcę. Myślałam o tym, żeby wstawić tutaj jakieś takie małe naczynko i do tego włożyć pędzle i nakryć to tym, żeby mi się nie kurzyły, <laughs> ale po chwili pomyślałam sobie, przecież ty nie chcesz mieć pędzli na wierzchu, nie chcesz ich trzymać na widoku, to jaki to ma w ogóle sens? Ewentualnie, nie wiem, długopisy bym mogła tu włożyć na swoim nowym biurku, ale no nie wiem, ja teraz jestem team mniej znaczy więcej i na wierzchu chcę mieć jak najmniej, także no nie będę się po prostu tutaj rozdrabniała, tylko odkładam to. Ten wazon bardzo lubię, także on zostaje, jest jeden ze wszystkich, który jest taki typowo wyjątkowy, więc go zostawiam. Na pewno pozbywam się tego czegoś. <laughs> Z tych dwóch wazonów też, no nie wiem, pewnie powinnam zostawić jeden, ale oba bardzo lubię, podoba mi się, że one są takie wyjątkowe, więc te sobie zostawię. To, czy ja chcę to? To jest wazon z Sinsaya. Nie wiem, kurczę. Jeśli chodzi o to, to myślę, że może mi się to przydać właśnie jako taka konewka w nowym domu, albo nawet do tego, żeby zrobić, żeby nalać tutaj wody z cytryną czy coś. Tam będzie to fajnie pasowało, tak mi się wydaje przynajmniej. Jest to naprawdę wyjątkowe, więc zostawię to. Raz, dwa, trzy, cztery rzeczy się pozbyłam na razie stąd. Nie wiem, czemu mi tak ciężko jest się pozbyć wazonów, bo to są tylko wazony, Natalia, halo. Nie wiem, który będzie bardziej praktyczny na przykład z tych dwóch. Czy ten wyższy, czy ten niższy. To, no nie wiem, wiem, że będzie mi to pasowało w nowym domu, tylko nie wiem, czy chcę nadal iść w taki vibe. Ale dobra, na razie zostawię i z tych chciałabym zostawić też tylko jeden i nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, zastanowię się, na pewno któregoś z nich się pozbędę, tylko jeszcze nie wiem którego, no i tamte idą też w odstawkę, to jest od jakichś kwiatów papier, który może mi się teraz przydać przy pakowaniu, także na razie on też zostaje. No i jesteśmy w sypialni, gdzie w szafie mam takie dwie magiczne szuflady, w których trzymam dziwne rzeczy dla niektórych, ponieważ tak, w pierwszej szufladzie mam zużyte opakowanie po kosmetykach, które trzymałam do projektu Denko, który nigdy nie ujrzał dnia codziennego, więc myślę sobie, że ogólnie wyrzucam to wszystko, ale zrobię zdjęcia kilku rzeczy, które faktycznie miały dla mnie duże znaczenie, które były super i na dniach postaram się zrobić denko. Wyciągamy I wszystko. Trochę tego tutaj jest. W sumie mogłam sobie przynieść od razu jakąś torbę, ale dobra. Wyjmijmy to na razie z tej szuflady po prostu. I myślę, że to mogę uznać jako kolejną kategorię, ponieważ też sobie to tak zaplanowałam i jeszcze w łazience mam jedną z tych rzeczy, czyli zużyte świece i te słoje po świecach, które trzymałam, nie wiem na co, jakoś tak sobie tłumaczyłam, że pewnie mi się przydadzą jako pojemniki do przechowywania. No są przepiękne, tak? Ale nigdy ich nie użyłam do tej pory. Nawet miałam kilka, które siedziały w zamrażarce, nie wiem, kilka ładnych też <laughs> miesięcy, z planem na to, że właśnie wydłubię to ze środka, bo właśnie zamrażanie tego wosku, który został na dnie, jest jednym ze sposobów na pozbycie się go. Natomiast do tej pory tego nie zrobiłam, więc moja siostra zabrała <laughs> właśnie tamte z zamrażarki i zrobimy to u niej i po prostu ona sobie weźmie te, które jej będą pasowały, słoiki, ja raczej żadnego nie będę zostawiała, może jeden taki mam ładny, biały, który pomyślałam, że w łazience fajnie by się sprawdził, reszty się pozbywam, także to jest kolejna kategoria. No i dalej w drugiej szufladzie są kosmetyczki, których i tak już dużo, dużo się pozbyłam. Natomiast nadal, jak widzicie, jest ich dużo. Na pewno minimum jednej się pozbędę. To są takie moje ulubione na podręczne kosmetyki. Ta jest trochę większa, wyjazdowa i zawsze sobie to tak tłumaczę właśnie. Ta jest jeszcze większa, wyjazdowa, także jak wiecie, zabierałam dużo kosmetyków jeszcze jakiś czas temu ze sobą, to ona mi się bardzo przydawała, bo jest duża i w niej widać wszystko. I myślę, że ta może być fajna do łazienkowych kosmetyków, tak jak będziemy gdzieś jechać, bo można ją powiesić, tylko muszę sobie ją wyprać, ale mam na przykład bardzo podobnej wielkości taką, także muszę to za chwilę <laughs> przemyśleć, które zostają, które nie. Ogólnie uważam, że takie rzeczy są przydatne, no jak gdzieś właśnie się wyjeżdża, żeby sobie posegregować. Ja jestem z tych osób, które lubią organizować, czy później, nie wiem, brudną bieliznę włożyć sobie w taki, nie wiem, woreczek, czy cokolwiek, albo pędzle oddzielnie, kosmetyki oddzielnie, ale no nie ma sensu zostawiać tego wszystkiego, także już to wyciągam. Na pewno na 100% pozbywam się tego, co było z myślą o laptopie. Natomiast po pierwsze nie pasuje to do mojego obecnego laptopa, a po drugie nigdy tego nie użyłam. Przeurocze to jest i jest nawet wodoodporne w środku, ale nigdy tego nie użyłam, więc no już na pewno tego nie użyję. Tutaj mam kilka takich woreczków przezroczystych. One są ogólnie z Blended po jakichś gąbkach, jakichś akcesoriach od nich i mają taki delikatny wzorek, ale one mi przechodziły normalnie na lotnisku zawsze, także myślę, że zostawię je właśnie z tą myślą, jak będziemy gdzieś lecieli, no to już będę miała. Tu mam kilka takich małych woreczków, w których czasami wkładałam sobie, w które czasami wkładałam jakieś takie higieniczne rzeczy, jak gdzieś wyjeżdżaliśmy, typu, nie wiem, jakieś tampony, chusteczki i tak dalej.
Na pewno zaraz czegoś się z tego pozbędę, ale na przykład takie woreczki, no to akurat polecam trzymać, bo właśnie na przykład na bieliznę, jak gdzieś się pakujemy, to wrzucam. No i musiał nadejść ten moment, czyli szafa z butami. Odkąd ostatnio tu robiłam porządki, też w jakimś chyba vlogu, to no zrobił się bałagan, ale nie mam teraz czasu i nie ma sensu też przeglądanie tego tak para po parze, chociaż myślę, że jeszcze bym się czegoś pewnie pozbyła. Natomiast dwie pary, które przychodzą mi na myśl od razu, których po prostu nie noszę, są w świetnym stanie, mogę je, nie wiem, sprzedać albo oddać, ale zwyczajnie ich nie noszę. To są tak te beżowe balerinki i takie sandałki, także od razu się z nimi żegnam. No i łazienka, na pewno też czegoś jeszcze bym się pozbyła, ale na 100% pozbyłam się czegoś, o czym powiedziałam przed chwilą, czyli wypalonej świecy. Bardzo ładny to był zapach, właśnie taki mi pasował do łazienki. Ocean Driftwood z Bath & Body Works, więc od razu ją odkładam. Kolejna rzecz może być trochę kontrowersyjna, ponieważ są to chusteczki do suszarki bębnowej. Oczywiście nie mam tutaj suszarki bębnowej, jak pewnie wiecie, natomiast kupiłam je kiedyś z myślą o tym, żeby wkładać je w pościel, w poszewki, aby one ładnie pachniały, bo słyszałam, że to jest fajny sposób, no i faktycznie tam ze dwa razy je włożyłam. Natomiast po tym, jak zaczęłam czytać, jak to jest szkodliwe, jak to jest bardzo chemiczne i toksyczne, no to szczerze mówiąc, nawet z myślą o tym, że będę miała suszarkę bębnową w domu, także mogłyby się przydać, to ja nie chcę tego używać. Po prostu nie jest mi to niezbędne, więc pozbywam się ich i tak zdaję sobie sprawę, że wiele innych rzeczy, których używam pewnie w domu, są toksyczne. Natomiast no, jak już mam taką świadomość, to chcę minimalizować ilość właśnie takich niebezpiecznych rzeczy w moim domu. Zobaczymy, jak mi to pójdzie później. Zaczynam od chusteczek i tyle. No i ostatnia rzecz z łazienki to, uwaga, uwaga, suszarka. Dlatego, że niedawno okazało się, że mamy 3 suszarki w domu jakimś cudem. Byłam pewna, że mamy dwie po tym, jak pierwsza popsuła nam się na jakimś wyjeździe, po prostu zalała nam się czymś w bagażu i się popsuła. I dostałam wtedy w ramach współpracy drugą. <coughs> Przepraszam, musiałam kichnąć. <laughs> Dostałam w ramach współpracy drugą marki Dream i bardzo, bardzo ją lubię. Natomiast Tomek zdecydowanie woli taką większą suszarkę. Tamta jest mała, ale silna, więc według mnie jest naprawdę super. Ale on woli dużą suszarkę i znalazł tutaj w szafce u góry taką suszarkę, którą mamy już wiele lat, o której ja totalnie zapomniałam, że ona w ogóle istnieje. No i po tym, jak znalazł tą, to się okazało, że po wysuszeniu tej, która się teoretycznie zepsuła, ona działa, co prawda nie zmienia trybów, ale działa, więc używa tamtej, a to mamy nie wiadomo w sumie po co i każdy z nas też używa innej suszarki, więc chyba musimy dojść do porozumienia i zacząć używać jednej, ale ta na pewno wypada. No i następnie tutaj mam taką szufladę, w której trzymam pielęgnację, głównie maseczki i ta szuflada znowu jest pełna, już nie była pełna, już były tutaj pojedyncze rzeczy, Natomiast szczerze, od długiego czasu nie używam maseczek. Znaczy używam takich pojedynczych i to rzadko, a większości z tych, które tutaj mam, nie używam, więc jaki jest sens trzymania tego? Doszłam już do takiego momentu, że nie oszukuję sama siebie, że będę wszystkich ich używać, tylko zostawię sobie, nie wiem, może trzy. Takie oczywiście w słoiczku mam na myśli, czy tam w tubce, które można używać częściej niż raz. No kilka sobie zostawię takich ulubionych, a reszty się pozbędę. Tak samo tutaj w szufladzie niżej. I tak już sporo się pozbyłam, ale nadal mam taki koszyczek maseczek w płachcie, których to już totalnie nie używam. Użyłam jednej może w przeciągu kilku ostatnich miesięcy, a tak to nie wiem, od roku na pewno nie używałam ani jednej, także też się tego <laughs> pozbywam. No i na koniec jesteśmy tutaj w moim biurze, w moim studiu, jakkolwiek chcecie to nazywać. Teraz to jest po prostu taki mój office, <laughs> moje biuro do pracy. To coś tutaj za jasno jest. O, od razu lepiej. Jest to moje takie biuro do pracy. Kiedyś to było typowo studio, bo nagrywałam tutaj wszystkie moje makijaże. Teraz ich nie nagrywam, ale pracuję właśnie tu, nieważne. I zebrałam sobie tutaj rzeczy, które właśnie z tego pokoju można wyrzucić, w cudzysłowie, ponieważ pierwsza z nich to jest lusterko. Wiem, że wielu osobom to lusterko się podobało. Ja właśnie zapytam się siostry, czy je chce, jak nie, no to komuś tam innemu je oddam pewnie. Bo mam inne lusterko, takie trochę większe, którego używam do malowania się i nie potrzebuję dwóch, także po prostu zapasowe lustro. Dalej kalendarz, taki na biurko, który kupiłam też dosyć niedawno, a potem nie myśląc zupełnie kupiłam jeszcze jeden, prawie że identyczny, więc no wolę tamten, bo jest taki typowo minimalistyczny, a ten oddam też komuś, komu się przyda. Następnie dopiero wyjmuję tą rzecz, ale <laughs> wiem, że ona tutaj jest i jest to taki oto statyw do aparatu, nie wiem, to się chyba nazywał Gorilla, to jest to? Chyba tak. Którego nie używałam od lat. Mam inny taki mały statyw, plus ten duży, na którym stoi teraz aparat, także nie potrzebuję trzeciego, którego nie używam. Jest tu w ogóle też mój stary aparat, na pewno jeszcze coś tu znajdę, ale są to rzeczy, które muszę przemyśleć. A to jest takie, wiecie, no-brainer, tak zwany. No i dalej ostatnia rzecz, a raczej ostatnia kategoria to biżuteria. Chętnie oddam komuś w ogóle całą tą szkatułkę, dlatego że no nie jest mi potrzebna i jest tutaj dużo biżuterii, której ja nie nosiłam od bardzo dawna. A tą, którą noszę, trzymam tutaj. I tu jest dosłownie kilka rzeczy, no nie wiem, 3 pary kolczyków, 4, łańcuszek jeden i jedna bransoletka.
I to jest wszystko, co noszę, plus... Nie, nie mam na uszach nic. No. Także to jest wszystko, co noszę, plus obrączki, które w ostatnich dniach zdejmuję, dlatego że puchną mi dłonie mocno i palce, no nieważne. W każdym razie po prostu jestem teraz typowo za minimalizmem, jeśli chodzi <laughs> również o biżuterię, więc nie potrzebuję tego wszystkiego i na pewno pozbędę się wielu elementów biżuterii. I tutaj zapisałam sobie na moją listę Pandorę, która ma mnóstwo tutaj charmsów. Zobaczę właśnie, w jakim stanie to wszystko jest, bo być może będę mogła komuś to odsprzedać. Mam też kilka par kolczyków, których nie noszę i nosić nie będę. Mam tutaj takie ładne naszyjniki perełkowe, których też nie będę już nosiła. Mam takie, o, nawet i bransoletka się znalazła. Dwa naszyjniki, jedną bransoletkę, tu kolejna Pandora. Bardzo ładny też łańcuszek z Tosa, który kiedyś lubiłam, ale już go nie noszę, ponieważ jest no, zbyt taki przeciążający jak dla mnie. Już nie przepadam za taką biżuterią, ale uważam, że jest naprawdę bardzo ładny. Ale no tak jak mówię, trzymam to od dawna i nie używam. No i tutaj mam jeszcze zegarek Daniela Wellingtona, też ładny, ale po prostu go nie noszę, chociaż on mi się, powiem Wam, że podoba, bo jest taki właśnie delikatny, także zobaczymy, ale myślę, że też się go chyba pozbędę. I tu jeszcze znalazłam jakiś łańcuszek i jakieś dwie pary większych kolczyków, także biżuterii też prawie, że całej się pozbędę, no bo nie noszę, także na co mi to? No i tak jak mówię, podsumowując już typowo, dla każdego to określenie wystarczająco będzie miało inne znaczenie. Dla każdego będzie to inna ilość rzeczy, dla każdego będą to inne rzeczy. Niektórzy lubią otaczać się takimi rzeczami po prostu ładnymi, powiedzmy, albo też i przydatnymi gadżetami, no czymkolwiek. Lubią się otaczać i faktycznie z tego korzystają lub coś kolekcjonują i to jest jak najbardziej okej. Ale dla mnie osobiście to odgracanie właśnie i taka mniejsza ilość rzeczy sprawiła, że naprawdę czuję się dużo lżej i robię to w jakimś celu. To nie jest tylko cel sam w sobie, żeby mieć mniej rzeczy, tylko mam swój cel. Nie jest to na ten film, ale w każdym razie wiem, po co to robię i wiem, że bardzo mi to służy. Także to jest z mojego punktu widzenia, nikogo tu absolutnie nie namawiam, ale być może kogoś zainspiruje. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, jak się podobał. Coś takiego innego, kciuk do góry. Ja biorę się za pakowanie do przeprowadzki i za gdzieś tam uporządkowanie tego wszystkiego. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!